I chyba teraz tak będzie Joaquim Rodriguez i na jego plecach już peleton.
I po snowboardziście czas na narciarza Sebastian Grahammer ze Szwecji. Ładnie poradził sobie ze skałami i nabiera prędkości. Można powiedzieć, że już Szwed realizuje ideę z górki na pazurki.
Takim bardzo popularnym językiem w Miami jest hiszpański, sporo latynosów, sto dziesięć kilometrów na godzinę, szybko sto siedemdziesiąt siedem prawie kilometrów na godzinę.
Wielkim nieobecnym oczywiście Robert Pires, zawodnik Arsenalu, niedawno odniósł bardzo groźną kontuzję. Uwaga! Takie błędy zdarzały się Fabien Bartezowi w Lidze Mistrzów i to nie raz. Przypomnijmy chociażby mecze z Deportivo La Coruña. Wpadki wielkiego bramkarza Manchesteru i reprezentacji Francji. Gdyby piłka skierowana była w światło bramki, byłoby zero do jednego.
Chciał chyba popisać się takim mocnym, solidnym wykopem. Tam był wprawdzie rywal z numerem dziewiątym Steven Crawford, ale bezpośredniego zagrożenia nie było.
Bardzo proszę o zestaw sylab.
Ratowczyni. Ratowczyni.
Ratownicza.
Pani Basiu, bardzo dobrze. dziesięć punktów dla pani Basi.
Obok pani Kasi jest Ania, córeczka. Chyba pierwszy raz jesteście razem, publicznie występujecie. Tak. Aniu, twojej mamie ludzie wierzą. A powiedz, czy mama tobie może wierzyć tak na co dzień?
Czasami ja troszkę ściemniam.
Ściemniasz czasami, co za szczerość.
I tak publicznie, taka szczera.
Spójrzmy na wyniki meczów. I tak, Polonia bezbramkowo prowadzi z Ruchem Chorzów. Warto dodać, że karnego obronił Andrzej Krzyształowicz.
Trzy pionowo.
Trzy pionowo. Kobieta nie potrafiąca czytać.
Alfabetka.
Nie.
Analfabetka.
Analfabetka.
No i ta pomyłka kosztowała panią dwadzieścia punktów.
Kalita. Kowalczyk i Żwirkstauskas. Proszę, jaki sprytny jest Radosław Kowalczyk. Gostyński i faul. Faul napastnika Radomska.
Czy był to faul, ale postawa Kowalczyka mi się bardzo dzisiaj podoba. A żona będzie miała dużo pociechy z tego chłopaka. Jak tak się sprawuje w łóżku jak na boisku, to...
W każdym razie bardzo dobra gra dzisiaj tego, tego zawodnika.
Piwo dla panów, soki dla pań. Być ukraińskim wyborcą to prawdziwa przyjemność. Zgodnie z tradycją w punktach wyborczych nie zabrakło poczęstunku dla wszystkich przybyłych spełnić obywatelski obowiązek.
Żeby nie zrobić pomyłki, trzeba tak pomyśleć.
Pomyśleć, wziąć obie te listy i jeszcze raz pomyśleć.
No tutaj sporo braw było w czasie tej sekwencji pokazu, a tutaj moment dramatyczny nie <laughs> zakończył się negliżem.
Tak, było bardzo blisko, z tym, że ja chciałem powiedzieć, że w tym momencie były dwie reprezentacje tutaj na scenie. Jedna siedziała sobie tam spokojnie na krzesełkach, a tu była reprezentacja polskich modelek, bo dziewczyny były rzeczywiście prześliczne.
Za co dostałabyś najwięcej punktów na olimpiadzie dotyczącej świąt wielkanocnych? Lidiu. Lidiu.
Lidio bym powiedział.
Lidio.
Lidio.
Lidio. Piękna Lidio. Jest.
Myślę, że najwięcej punktów otrzymałabym za pisanki. A jeśli chcesz sprawdzić mój talent, to mogę też i twoje pokolorować.
W serii Kulisy wywiadu i kontrwywiadu Dom Wydawniczy Bellona wydał największe błędy wywiadów świata. Rozmawiamy z tłumaczem tej książki, panem Rafałem Brzeskim.
Nieprawda, bo ja tego nie tłumaczyłem.
A?
Ja nic, ja tylko mam to opowiedzieć o tej książce. Ja jestem po prostu specjalistą od tych rzeczy.
Rozumiem.
<laughs> To możemy tak to powiedzieć.
Rozumiem.
A nie, bo nie, przyzwyczaił się pan, że ja tłumaczę.
Nie, bo już się przyzwyczaiłem. Przyzwyczaiłem, tak.
Publiczność rozbawił i zaszokował Jacek Gmach. Jego odważna kościelna kolekcja najwyraźniej nie nadaje się na niedzielną mszę ani do pracy. Nawet modelki z trudem stawiały krok za krokiem. A może te buty są zaczepno-obronne? W każdym razie robią wrażenie.
Oprócz interwencji domowych, w których główną przyczyną awantur był alkohol, policjanci odnotowali dwie niecodzienne sytuacje.
Włamanie do księgarni, gdzie na gorącym uczynku zatrzymano dziewczynę. Natomiast drugie zdarzenie to jest włamanie do, kradzież z włamaniem do kwiaciarni, gdzie również zatrzymaliśmy na gorącym uczynku tego zdarzenia pięć, pięciu mężczyzn. Mężczyźni wynosili bukiet kwiatów.
Dziękujemy Ci bardzo serdecznie za pytania, za rozmowę i za odpowiedzi.
Dzięki, Grzegorz.
Za odpowiedzi głównie, bo nie zadawałem pytań.
Tak, Przede wszystkim i bardzo się cieszymy, bo nasze odpowiedzi byłyby bardzo, bardzo po, po, pokrętne.
No. <laughs> Tak. A i moje pytania nie wiadomo jakie by były.
No, dobrze, to ja już nie mam pytań. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, Grzesiu. Na razie.
Dobra, na razie.
Cześć, cześć.
A to już sala poświęcona piłkarskim mistrzostwom świata, historii rozgrywek o Puchar Świata. Nasza legenda w ciągu żyje. Polska. Sporo błędów pojawiło się tutaj podczas tej prezentacji, między innymi Ursynów podpisany jako Zamek Królewski, a Tatry jako Pałac w Wilanowie. Na szczęście ekipa telewizji Polsat to wszystko wyprostowała i mamy nadzieję, że dziesiątego czerwca wszystko będzie w porządku.
Dużo doświadczonych, starszych zawodników, zwłaszcza w stylu dowolnym, specjalizuje się w krótkich, krótkich dystansach. Lekko się wszyscy uśmiechnęli na widok tego wytrawnego pływaka, który musi mieć rzeczywiście dużo doświadczenia i jeszcze więcej dobrego samopoczucia. Nie mamy jego rekordu życiowego, no ale mamy nadzieję, że te pięćdziesiąt metrów przepływa.
No i nie będzie potrzebna interwencja lekarzy.
Startował błyskawicznie, choć nieco z tyłu. Widzimy teraz gwałtownie porusza się wzdłuż tego toru najbliżej ekranu na dole i chyba nie jest ostatni wcale.
I jeszcze jedna dobra informacja. P K N Orlen i Rafineria Gdańska podniosły ceny paliwa o około sześć siedem groszy na litrze. Powodem podwyżki jest gwałtowny wzrost notowań ropy naftowej i benzyny na międzynarodowych giełdach. Czytamy w oświadczeniach firmy.
Nowy rekord prędkości na nartach ustanowił go austriacki zawodnik Harry Egger. trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów pokonał z prędkością ponad dwieście czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Śmiałek sam okrzyknął się najszybszym człowiekiem na ziemi.
Zaczyna pani Jola, e, choć naprawdę nazywa się pani Maria. <laughs> W każdym razie pani będzie mogła pierwsza wybrać sobie hasło. Które to będzie?
Siedem. Poziom.
Pionowo. Poziomo nie ma Siedem.
Poziomo.
Pionowo.
Siedem, e, zaraz, zaraz, zaraz muszę sobie sprawdzić, rzeczywiście.
Poziomo.
To ja, e, przepraszam was bardzo, mam tutaj inną krzyżówkę. Mały chochlik nam się wdarł dzisiaj do pracy. Uwaga, uwaga.
Nie ma.
Ziemniaczany szkodnik. Mam, znalazłam.
Stonka.
Tonka.